Siema ekipa, <clears throat> czwartkowy dzień. Nie nagrywałem dzisiaj zbyt dużo, bo był elektryk i cały czas mu muza grała, więc szkoda, żeby później to tak i tak później to wycinają YouTube, także. <clears throat> Seba dzisiaj nie ma. Seb pojechał na wycieczkę do Manchester, bo jego dziewczyny córeczka musi mieć paszport nowy, więc musiał pojechać wyrobić nowy paszport. Co mi się tu udało zrobić dzisiaj? Tę ramę całą do drzwi przesuwnych poskładać, zamontować. Tam to musiałem wyrwać tę płytę, bo to takie było tam wiatra. Poczyścić te ściany wszystkie. Trochę tego spadło jeszcze tu. No i tyle. Sprzątam to. Sprzątam ten maraz i lecę po moją córeczkę, bo jest za 15 trzecia. I jutro będziemy sobie już fajnie na czyste ściany nakręcać, naklejać, czy też nakręcać, czy też tam będziemy nakręcać płyty, nakręcać, naklejać i jutro będzie, <coughs> przepraszam, fajny progres, mam nadzieję. Seba chyba już wrócił do Malvern. Także... A, na pewno wrócił, bo mi przecież dechy dowiózł, tu jeszcze podrzucił na szybkości. Bo myśleliśmy, że z tą ścianką, żeby prysznic się nam zmieścił, że będziemy musieli troszeczkę odjechać i tu, bo tu będzie w tym rogu prysznic, że być może będziemy musieli odjechać z tą ścianką dalej, ale że ta rama od tych drzwi przesuwnych jest troszeczkę dalej, nie jest do samej ściany, to teraz mamy tu ten przestrzeń. Trochę tu świeci światełko, więc być może nam się uda tu zrobić w tym miejscu kontroler do prysznica, który będzie tu nad nami. Zobaczymy, jaki to będzie. Nara. Pa. Widzimy się w piątek. I
Żeby wszyscy mogli cię widzieć ładnie.
w 60 klatkach, żeby każdy por na mojej twarzy był widoczny.
Porno na twojej twarzy. Nie zrozumiałem, o co ci chodzi. Nie no, bo mogą nam zbanować ten, <laughs> jak będziemy takie tematy poruszać.
Taka sytuacja.
Piątek.
Nie pomazaniec, tylko jak się to nazywa? Syn marnotrawny, bo wrócił.
Pomazaniec. <laughs> Możesz do mnie mówić pomazaniec. <laughs>
Ty tak ten mówił, nie? Że miał zostać pomazańcem. Coś tam.
Tak.
46. królem Polski czy coś.
No, jest jeden taki. <laughs>
<laughs> Chyba wiecie, który.
Zaraz go tu wrzucę.
Ten jest, o, mistrz internetu. Skąd to się bierze taki rzecz? No ale to właśnie tak jest, no. Zapomniał rano tabletki wziąć.
Dobra, Marku, jaki plan? Co robisz?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał, kurde.
Co czynność, którą teraz wykonujesz?
Maluję ściany.
Dobra, mów normalnie. Gruntuje Marek, używa do tego PVA, jak gdyż będziemy kleić płyty na ścianę. Tutaj trzeba jeszcze to. Na dwa razy musi to jechać, bo to strasznie ciągnie.
Za pierwszym razem jak to przejechałem, to tak, 30 cm i wałek suchy. <laughs>
Suche wało. Tutaj trzeba wyprostować ścianę, bo jest...
A wszyscy o tym wiecie, że wałek dobrze jak jest wilgotny, jak już nie mokry, to chociaż wilgotny, ale na pewno nie suchy.
Maraty, że jest. Patrzcie się na to. Nie wiem, czy to tu widać, jaka tam jest dziura.
Ale mocniej.
Widać. Jest 3 cm, to jest nic.
3 cm to nie jest dużo.
Ale spróbujemy to wyprostować.
Ja by to na kleju naciągnął. Kleju jeny ten.
Na sztajfy kleju nawalić, ciapki i przykleić. Proste.
Nie, płytę sobie przykręcić teraz fajnie do konstrukcji.
I potem drugą płytę na to nakleju.
Nie, płyteczki i potem tylko tak 3 cm 4 na ciapkach.
<laughs> To o co ci chodzi?
Stracić to.
Aha, na płytkach to.
No na płytkach, no.
Aha. Okej. Ma to sens.
No jak się robi? A jak się robi?
Tak zrobimy. Nic, chęci są dzisiaj takie... Czekaj, kamerę obrócę. Chęci są takie średnie dzisiaj. O kurde. Jestem zmęczony troszkę.
Chcemy pozdrowić w takim stanie?
O właśnie, pozdrawiamy kanał w takim stanie. Wczoraj nas tam zasubskrybowałeś. My też cię subskrybujemy. Także kto od nas nie zna, to patrzcie, tutaj jest ikonka, wpadnijcie do kolegi. W Ameryce działa. Marek, chcesz coś dodać?
Też takie łazienki i paści robi, także... I nie uwierzycie, też na klinkach płytki układą jak my.
Trzeba wspierać. No. Też ma bardzo dobre płytki.
Więc niestety tak to wygląda. Tylko w Polsce się układa na równiutkich krzyżyczkach, bo w Polsce wszystko jest idealne.
No ale tutaj nie jest.
Ale my jesteśmy w UK, on jest w USA. Jak Sebastian zawsze mówi, z Ameryki jeszcze nic dobrego nie przyjechało, więc na pewno płytek dobrych też tam nie mają.
Dobra, lecimy, trzeba robić. Au. Dobra. Ściana porównana, pogruntowane. Teraz Marek pisze do właścicieli, czy możemy zamontować prysznic, kontroler, rozdzielacz, czy jak się to nazywa, mieszacz. Bardziej po lewej stronie tutaj, w tej wnęce. Wtedy by to zaoszczędziło, nie musielibyśmy budować ścianki tutaj w tą stronę. Mieliby więcej miejsca w łazience. Także musimy zobaczyć, co właściciele powiedzą. Ja ubieram kurtkę i lecimy po płyty zielone, bo trzeba to kręcić, kleić i spadać do domu, bo jest piątek, Marek.
Piątek dzień Lola.
Czy środa, czwartek, piątek.
No.
Każdy dzień polecam. Najlepsze desery.
Algida. Dobra, tyle. Co robimy? Marek tam płyty klei na ścianę.
Na Atlas Systemie.
Na ta Atlas System. <laughs> Klei na Atlas Systemie, a ja spuszczam wodę z systemu grzewczego, czy z ogrzewania i będę musiał zrobić wcinkę na grzejnik do łazienki tam u góry. Chwilę to potrwa, bo tu tyle wody w tych grzejnikach jest. I jeszcze ten zawór, który to jest nowy zawór, nowe grzejniki założone, a nie działa tak, jak powinien działać. Kupa angielska jedna. Dziadostwo. Jebej! B.
Je baby? Je baby. Tak, tak, wiemy do góry, co pójść, to o co ci chodziło.
56.
56?
56.
50 groszy.
56.
Ostatnio ktoś pisał, że to po złotówce za płytki powinieneś kłaść.
Tak.
A ja mu napisał po 50 groszy.
50.
Po 50, no ale
Ale tuż.
komentarz, nie wiem, czy tam został zrozumiany. Jest godzina, która, Sebku?
Twoja ostatnia. <laughs>
5 po czwartej. Nie za niecałą godzinkę już będziemy tu świętować i brać się stąd.
Dziękujemy, co nieco. Co będziemy robić?
Świętować i brać się stąd.
Co świętować?
Świętować.
Przegraną.
No. Sebek nakręcił płytę. Przyklejone. Teraz tu wklejam. Potem to i składamy do domu. Taka sytuacja.
Pożegnaj się ładnie. O, sponsorem dzisiejszego odcinka jest kto? My. Marek i ja. Także dziękujemy sponsorom i widzimy się kiedy? W poniedziałek. Kto nie subskrybuje, niech subskrybuje. Naciśnie dzwoneczek, lajka.
Jest weekend, także klikajcie sobie dzwoneczki.
Tak. Bawcie się dobrze. Widzimy się w środę w filmie. No i jakieś jeszcze shorty będą wpadać. I co jeszcze? Coś jeszcze było. Aha.
Co jeszcze? Sebastian organizuje teraz polskiego kuriera, żeby zabrać paczki dla zwycięzców.
Zwycięzcom z UK wyślemy to pocztą, czy też kurierem za niedługo. Oczywiście musimy wejść na skrzynkę pocztową, posprawdzać maile od Was, bo widzieliśmy, że przyszły, ale jeszcze nie poczytaliśmy, nie sprawdziliśmy. Także musicie nam wybaczyć, troszeczkę tu jest ten grafik napięty.
Jak barani jaja.
Barani wajuszka i co?
Dobra, Tyle, nie?
Tyle. Dzięki, że z nami jesteście. To chyba będzie bardzo, bardzo krótki odcinek, się mi wydaje.
Też się mi tak wydaje.
Bo chyba za bardzo nic nie nagrywali. Seby wczoraj nie było. Elektryk wczoraj tu dupę zawracał, muzykę sobie puszczał, więc nie było jak nagrywać.
Ja już się żegnam. Powiedz pa.
Pa mordeczki.